Do zrobienia tortu bezowego będziemy potrzebować dwa blaty bezowe, można kupić w każdej cukierni lub zrobić samodzielnie, cztery śmietanki trzydziestoprocentowe, razem osiemset gramów, dwa śmietan-fixy. Jeżeli zjemy tort w ten sam dzień, to nie trzeba ich dodawać, pół szklanki cukru pudru i dużo świeżych owoców. Ja użyłam truskawki i borówki. Na początku przygotowujemy owoce, to znaczy myjemy i osuszamy je na ręczniku papierowym. Następnie ubijamy śmietanę. Do śmietany podczas ubijania można dodać odrobinę soku z cytryny lub limonki. Śmietanka jest już prawie sztywna, dobrze ubita. Dodajemy pół szklanki cukru pudru, dwa śmietan-fixy. Potem jeszcze tylko chwilę wszystko mieszamy mikserem. Na dużym talerzu układamy pierwszy blat bezowy, wykładamy około połowę ubitej śmietany i rozsmarowujemy. Następnie wykładamy na to część owoców wedle swojego uznania. Teraz kładziemy drugi blat bezowy i ponownie wykładamy ubitą śmietanę. Dodajemy owoce i zakrywamy je kolejną, ale już cienką warstwą śmietany. Śmietanę nakładamy również na boki tortu i delikatnie rozprowadzamy. Teraz na górze tortu układamy owoce według swojego pomysłu. Również boki tortu ozdabiamy owocami.
Gotowy tort wkładamy do lodówki do schłodzenia przynajmniej na jedną godzinę. Po tym czasie jest już gotowy do jedzenia. Jednak najsmaczniejszy jest około jednej do trzech godzin po zrobieniu, dlatego zawsze róbcie go na świeżo. Taki torcik bezowy jest przepyszny, więc jeśli masz ochotę na coś słodkiego, zrób ten szybki tort, a obiecuję, że będziesz w siódmym niebie.